Cześć siemanko, z tej strony Turtles i witam was w kolejnym filmie na moim kanale z serii Minecraft Prawdziwe Życie sezon trzeci. Jest to odcinek drugi. Jak widzicie, no jesteśmy na dachu naszej bazy Crime, czyli oznacza to, że no tą noc przeżyliśmy jako tako. No rozglądając się wokół nas, chłopaków nigdzie tutaj nie ma, więc no oznacza, że muszą być gdzieś na dole, tak z góry patrząc sobie przybliżę na telefonie. No milicji nigdzie tutaj nie ma. Ognisko już widzę dogaszone przez chłopaków. No i dzisiaj chyba spotkanie widzowie z Asherem, więc będzie dość ciekawie. Schodzimy już na dół. Właśnie, wiecie co, jeszcze sobie zobaczyć, co to jest, bo tutaj w sumie, no tu widzicie, co to jest za miejsce. Ciekawe miejsce, no niestety myślę, że w tym sezonie raczej już nie będzie miało zbyt większego wykorzystania. Czemu? No przekonacie się w dalszej części tej serii. I my schodząc, słyszymy jakieś dziwne odgłosy. Nie, to nie jest stąd. Chyba na dworze jest, poczekajcie. Tak, na dworze to jest. O, siema.
O, siema.
Gdzie jest Peter?
On już poszedł na spotkanie z Asherem.
Ale to co, oni poszli bez nas? My tam mamy iść, czy co?
No, to wygląda. Jeszcze chciałem ci pokazać, bo skończyliśmy właśnie budować tutaj te w garażach miejsce dla nas.
Czemu ja nic o tym nie wiedziałem?
Były zajęte, stary. Miałeś dużo roboty, no wiesz jak jest.
Dobra, dobra.
To jest twoje, proszę.
Wow, nice. W ogóle szczerze nie pamiętam w ogóle, żebyśmy kiedykolwiek tego używali. Ja pamiętam, że zawsze to było zestakowane jakimś gównem totalnym. Czyli co? Taką kanciapę, mam tu jakieś mikro coś, łóżko jest. No, czyli widzę, że podstawowe rzeczy są. No to nice, no.
Mogę ci jeszcze pokazać moje i Petera.
No to dawaj twoje teraz, które jest tam. To, dobra.
No to tutaj jest moje następne. Tutaj jest z moim kociakiem.
To twoja maskotka, to widzę. A co z resztami? Zresztą. Fajne, fajne.
Co masz na myśli?
No, reszta kotów.
A, no niestety nie dało się ich tutaj jeszcze przenieść, ponieważ no nie chcę też zwracać za dużo uwagi do tego miejsca, nie? Jak ludzie widzą, że tutaj koty jakieś zwabią czy coś.
A, no dobra. O, mam tutaj.
No i tutaj jest Petera, nie?
No, nie obrażając a nie, bo tam jest jeszcze jeden segment. No to Peter na razie chyba ma najgorsze. Jakieś wazony ma, co to jest za syf? No dobra, nieważne.
No nie jest przyzwyczajony do bogactwa, to mu tam dużo nie trzeba. A tutaj jest jeszcze nieskończone, ale możemy tego myślę na razie używać jako jakiś pokój spotkań, coś tam.
No super. No widzę, że są pudła nierozpakowane z jakiegoś tego.
No.
No to nie będzie, nie? No myślę, że miejsce w sumie zajebiste, nie? Myślę, że nikt się nie skapnie, tu mamy wyjście. Dobra, no to chodź tędy. Czyli idziemy do nich na to spotkanie pod domem.
No, a ty wiesz, gdzie jest ten dom? Bo ja właśnie tam jeszcze nigdy nie byłem.
Tak, to wiem, to pójdziemy, czekaj. Drzwi są zamknięte.
Ogólnie, stary, ci powiem, że gadałem wczoraj z Williamem, nie?
No. Mhm.
To nam powiedział, że wczoraj strzelanie do kaczek przez Petera było słychać na połowę miasta.
Jaki kaczek? On strzelał do kaczek?
No strzelał tam do jakichś kurczaków i tak dalej.
Boże, to taki idiota.
Naprawdę. Co ty tak mówisz?
A, pamiętam, dobra, pamiętam.
No ale no wiesz, no różnie bywa z ludźmi, różnie bywa. Ja już z nim sobie też pogadam. W sumie to, że nie ma milicji na mieście teraz, to jest zajebiste. Naprawdę. Po prostu jestem tak zadowolony. Nie wiem, to, że William tak zadziałał, że oni nas na razie też nie szukają, to jest zajebiste.
Wiesz, też nikt się nie chce tutaj zatrudniać, bo tu się dużo dzieje, a nie mają jakby jak tego powstrzymać za bardzo.
No w sumie tak. Zajebiście wygląda ten kościół, widzowie. Wy go w sumie na nagrywkach nie widzieliście, bo to było w tej przerwie, jak był na początku serii, no to żeście tego nie widzieli, ale no tak to się prezentuje. Dobra, stary, ogólnie sprawa jest.
Co?
Idź na chwilę, wiesz, już tam w ich stronę, a ja zaraz do was dojdę, bo mam jedną rzecz do załatwienia.
Dobra, to jest tam prosto i w prawo, nie?
Tak, taki dom wielki, biały. Dobra, widzowie, ogólnie no trochę głupio, no, powiedzieć teraz tam Asherowi, no miało być wielkie spotkanie. Miałem tam jeszcze z Maxem i z Peterem pogadać, ale widzowie, no nie ukrywam, jak widzieliście, no w poprzednim odcinku, no raczej nasza postać nie ma żadnych chorób i można stwierdzić, że był to Gregory i właśnie będziemy musieli użyć naszych kontaktów, żeby go odnaleźć. I właśnie tutaj zaraz będziemy wykręcali numer do postaci pewnej, jest to Dawid. No, zaraz sobie do niego wydzwonimy i po prostu miejmy nadzieję, bo on jest takim ala detektywem dla kraju, on sobie pracuje tak pobocznie tam dla siebie, ale no jak w takich ważniejszych sytuacjach będzie trzeba, to jak do niego przedzwonimy, to jest do naszej dyspozycji. Teraz poczekajcie, wybiorę numer. Halo, jesteś? Halo?
No, dzień dobry.
Ogólnie sprawa jest, pamiętasz, że dalej dla nas pracujesz i tak dalej, byczku?
No tak.
Ogólnie sprawa jest, dasz radę za godzinę pod sklepem takim monopolowym, tam dobre piwko czy coś takiego tam z boku, przy takim ziomku Menelu. Dasz radę?
No można, no dam radę, dam radę.
Stary, nie będę mówił ci więcej szczegółów, ale jest gruba ryba poszukiwana. Dobra, to się widzimy za godzinę.
Dobra, dobra. Dobra.
Siema. Dobra, widzowie, ja na szybko, jak już widzicie, zadzwoniliśmy do Dawida. Jeszcze na szybko pobiegnę do Maxa i mu powiem, że no, żeby powiedział, przekazał Peterowi, miejmy nadzieję, że się nie wkurzy. Asher też się raczej nie powinien wkurzyć, bo to jest taki wychillowany ziomek. On to sobie lubi też dobre zioło zapalić. Więc myślę, że on tam zawsze to wyluzowany jest. Więc raczej spiny nie będzie. Czekajcie sobie, co to jest. Teren wojskowy, wstęp zbrojny, military area, keep out, no entry. Dobra, nie będę czytał. Po prostu taka w skrócie informacja, gdzie jest ten Max.
Gdzie jest Max?
Ła!
Gdzie ty jesteś?
Schowałem się.
Debilu. Stary, ogólnie jest taka sprawa, że...
Czekaj! Kurak!
O, widzicie, no chyba się przewrodził. Ogólnie stary, sprawa...
Mogę go zastrzelić?
Nie, sprawa jest taka, że ja no muszę coś załatwić i no raczej albo przyjdę pod koniec, albo w połowie po prostu przekaż to Peterowi i Asherowi, okej?
No. Kurde, słabo tak trochę późno żeś powiedział.
No, pff, no, nie spodziewałem się, no.
No dobra, ogarnę.
Dobra, piona.
To już lecę, siema.
Siema. No to widzowie, widzicie, bez mniejszej spiny mamy tutaj zrobione. Jak chcecie, możecie też wpadać na stare filmy, gdzie była korzystana ta komenda szeryfów. I ta tamta też, naprawdę. Powiem wam, że to był peak season, peak season. Mało było filmów, bo miałem swoje humorki. Bywa jak bywa. Ale co ja mam, czekajcie sobie tutaj zobaczymy, czy ten kościół jest otwarty. Tutaj miała pewna osoba, no widzicie, nawet jest zdjęcie, miała pewna osoba odgrywać. Szczególnie miał to odgrywać taki afer jeden. Niestety doszły mnie słuchy, że dostał bana za tworzenie pewnych serwerów. Kumaty będzie wiedział, jakich serwerów. Ale no to co widzowie, my godzinkę poczekamy i widzimy się już za godzinę pod sklepem monopolowym, gdzie będziemy czekali na Dawida. Widzowie, jeśli chcecie dołączyć do naszej ekipy nagrywkowej, w opisie tego filmu macie link do naszego Discorda, najlepsza ekipa Drabinowic, gdzie możecie się zrekrutować. Mamy bardzo dużo eventów, gdzie gramy sobie w jakieś luźne gierki. Nagrywamy też prawdziwe życie, gdzie będziecie mogli sobie wybrać postać, jak będziecie chcieli odgrywać, jaka takąś miejscówkę, czy taka chcecie być w pizzerii, w jakimś poczteksie i tak dalej. Naprawdę szczerze zapraszamy i widzimy się w dalszej części filmu. Dobra, no widzowie, jak widzicie, no jesteśmy już godzinę po, jest za minutę z biura, więc no czekamy. O nie, to jest kamera, ale no raczej mnie Jacob nie sprzeda, no to czekamy na Dawida. Nie wiem, nadzieję, że nic tam nie będzie. Tutaj żul, dobry chłopak, patrzcie, sprzedaj marihuanę, mąkę z Kolumbii, legendarną mąkę z Kolumbii Williama Smitha. O, siema.
Dobra.
Siema, piona byku.
Siemka. Siema.
Dobra, no to w sumie to tobie nie powiedziałem przez telefon. Chodź tu bardziej tutaj, bo to są kamery.
No, spoko, spoko.
Chodź tu, bo to są bardziej kamery. A ogólnie no ci nie mówiłem, ale no ty jesteś jednym z lepszych detektywów, jakich tu mamy. I po prostu musimy odnaleźć mojego brata. Była podejrzany, że został zabity.
No dobra.
Jakby widzieliśmy to no jakby na własnych oczach, że został zabity. Przynajmniej ja to widziałem. No i wczoraj, żeśmy, tak, to było wczoraj, widzieliśmy, jak biegał sobie po parkingu. Z czego słyszałem, Max mi gadał, że biegł do kanalizacji, ale no różnie to bywa, więc nie wiem. Więc po prostu pójdźmy zbadać kilka miejsc i no i pójdziemy zobaczyć, nie?
Dobra, dobra.
To dobra, nie róbmy żadnych podejrzanych ruchów. Na razie milicja jest ogarnięta.
Spoko.
I tak teraz to chodź za mną. Pójdziemy sobie na początku do...
No.
O, koty są. Przysięgam. Jakiś właściciel chyba zgubił te koty. No to tak po kolei, kanalizacja jest chyba tutaj. I stary, powiem ci tak. Ogólnie,
No.
z czego wiem, jak zabijemy burmistrza, to będzie giga, giga lipa, więc zanim wejdziemy, będziemy uciekać do Meksyku, nie?
No.
I tak, nie chcę, żeby to źle oczywiście zabrzmiało i tak dalej, ale będziesz musiał zostać jeszcze na 2 miesiące, będziesz takim ala szpiegiem i dopiero wtedy jakby będziesz mógł do nas dołączyć, żeby nie było przypału. Dobra?
Dobra, spoko. Dobra.
Dobra, dobra, to dawaj teraz za mną. Boże, jak tu jebie. Czekaj, chodź, chodź tu.
No.
Chodź tu wpłyńcz. Boże, jak tu jebie.
Dosłownie jeszcze sobie garnik po drodze.
Czekaj.
Sobie, nowy sobie kupiłem.
O Boże, weź, to szybko chodźmy tutaj, stary. No, tu jest ślepy zaułek, to chodź tutaj. I ja walę, nie no, nie ma szans, stary, że Gregory tu jest. Ja walę, ale tu śmierdzi. O fu.
No.
Czemu słyszę miauczenie kotów? O fu, jakieś gówno tu pływa, stary. Tam nie ma nic.
Ale tam coś jest.
O fu.
Jest coś, oho.
O fu, ochyda.
No. Wyjście tutaj jest.
Stary, poczekaj. Nie, ślepy zaułek.
Ja jednak nie. Tutaj chyba miała być kiedyś ciąg dalszy kanalizacja, ale coś im nie poszło.
I ja walę, ochyda, ale fuja. Boże, Matko Boska, człowieku, weź stąd uciekajmy.
No.
Weź, człowieku, szybko. Widzowie, nasza postać, ona jeśli chodzi o odwroty wymiotne, to trochę jak ja w prawdziwym życiu, tak poza nagrywkami. Tak naprawdę nie toleruję żadnych takich zapachów, takich z żygami. Tak mi to naprawdę nie podchodzi. Naprawdę. Dobra, to chodź, Dawid.
Idę.
O, dobra, przynajmniej się opukaliśmy trochę z tego.
No.
I w sumie jeszcze do jednej rzeczy, czekaj, jak my tu stąd wyjdziemy. Jeśli mógłbyś, nie? Bo to będzie dla nas bardzo ważne, jakby będziemy szli do innego kraju, nie?
No.
I tak naprawdę teraz tak patrząc pod tym kątem, to nie, dobra, dwie.
No.
To dwie firmy jakby jedyne, które mogą być dla nas pod przykrywką, no to jest moja firma, która niestety, z czego wiem, będzie tak ciężka do przepisania, że no raczej nie damy rady, i twoja, stary, twój biznes jest idealny pod to, żeby to przepisać, nie? To będzie przecież taki mastermind, jak ty weźmiesz te dokumenty i to przepiszemy, no i w sumie, tak, czekaj, tak chyba jedynym tropem, jaki mi przychodzi do głowy, to chyba iść i popłynąć na wyspę Gregory'ego.
No.
Wydaje mi się, że go tam chyba nie ma, ale poczekaj. Poczekajmy tak z pół godziny, zanim się ściemni, chodź tutaj sobie usiądziemy, pogadamy, chodź za mną.
Dobra, spoko.
Czekaj.
Możemy iść do mnie, do pizzerii.
Albo dobra, stary, chodź do tej twojej pizzerii.
Na przykład. No.
Sobie powspominam.
Tam za...
No.
No i tam zaraz ci coś upiść, mogę ci coś upuścić.
Dobra, stary. O, kocham graffiti, kocham to graffiti.
Na razie.
Teraz na szybko pójdziemy do pizzerii, no i widzimy się za chwilę, jak się ściemni. Widzowie, ten film jest nagrany na zapas, więc jeszcze nie wiemy, jak wam się podpodobała seria Minecraft Horror. Miejmy nadzieję, że jak najlepiej. Jeśli trafia ten film na kanał, to znaczy, że już seria z Minecraft Horror jest wstawiona na kanał, ponieważ zostawiliście 10 lajków pod poprzednim filmem, za co bardzo, ale to bardzo dziękujemy i z całą ekipą nagrywkową bardzo nas to motywuje. I jeśli pod tym filmem tak samo zostawicie 10 lajków, to już w sobotę będzie drugi odcinek razem z Ksydado, gdzie miejmy nadzieję, że przeżyjemy kolejny dzień. I bez przedłużania zapraszamy was do filmu. Dobra widzowie, jak widzicie, no tutaj jesteśmy już no wieczorkiem, tutaj naprawdę tutaj Dawid zrobił bardzo pyszną pizzę ze stekiem dojem. Teraz wiele, też sobie wezmę dziaba. Naprawdę dobra pizza. No i co, Dawid? Dawaj lecimy do... No, nie wiemy za ile, czy on jeszcze żyje, czy to nie wiem, ja jestem jakiś chory. Co to było? Nie wiem, dobra widzowie, nasza postać ma chyba jakąś schizofrenię, czy co to jest. W ogóle... Sorry, że są jakieś ozdoby halloweenowe, no ale... Nie wszystko da się usunąć z starej mapy. I Dawid, ogólnie lecimy na wyspę, już dobrze wiesz, mojego brata. Musimy to naprawdę zrobić jak najmniej podejrzanie, bo...
No.
Czekaj, czemu tu w ogóle nikogo nie ma? Kiedyś rozwiązywałem tutaj sprawę, jak byłem szeryfem. Ale nie pij, nie pij nic, nie pij nic, bo ci się będzie tak w głowie kręciło, to zepsuje nam całą misję. Se później przyjdziemy, na przykład zapłacimy kartą. Czekajcie, a tutaj Wiesiek za tysiaka 5 marihuany.
Spoko.
Nie, to dawaj, dawaj, gdzie ty jesteś? To stary, dawaj, tutaj gdzieś mamy łódki skitrane, poczekaj.
Jest.
O, tutaj, tutaj, ale dobra, dawaj do tej, dawaj. O! Opa, on tu zawsze zostawiał łódki. To dawaj, siadaj do mnie, siadaj do... Albo do... To płyń za mną, płyń za mną. Płyń za...
Dobra.
Czekaj, siądź klepnij normalnie. Dobra, dawaj za mną.
Już.
Czekaj, opłyńmy na razie wyspę, opłyńmy na razie wyspę, tak trochę dalej się trzymaj.
No, chyba tutaj nigdzie od boku. Słyszysz mnie? Dobra.
Tak, tak.
Chyba nigdzie od boku nie ma wejścia. Ja byłem u niego w domu kilka razy, on ma tylko od frontu wejście. Więc może być lipnie. Włamać się nigdzie też nie włamiemy. Patrz, jak się pięknie cień odbija.
No.
O no, patrz teraz, jak się wszystko pięknie świeci. Dobra, to dawaj się od frontu wbijamy, stary. Czyli gdzie będzie takie...
Dobra.
O, tu będzie miejsce, żeby... Zatem dawaj tutaj, jest wysoka trawa, żeby jak jest tutaj, żeby nas nie widział. Dobra, jesteśmy już na wyspie. Dawaj szybko, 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 szybko. Na shifcie dawaj, zaraz podejdziemy do drzwi. Dobra.
Kurwa, śmierdzielu, ile mam ci mówić, że mam 2 dni na znalezienie mojego brata, tak?
Szybko, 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 szybko.
Więc lepiej się ogarnij, bo jak cię kurwa znajdę, to ci potnę, rozumiesz?
Chowaj się.
Więc szybciej. Bo tutaj to nie są przelewki, tak szczerze. Ja jeżeli w ciągu 2 dni go nie znajdziesz, to ja stąd spierdalam i nikt mnie już tutaj nie zobaczy.
Gdzie on jest? Słyszycie go?
Kurwa jebana.
Pa, idzie, idzie.
Słyszę, ale nie wiem.
Cicho, cicho. Chodź.
Ja pierdolę.
Co jest? Widzimy się już w środę.